Siema, to jest kolejny odcinek z EAFC 26. Myślę, że na samym początku sobie zagramy w Rivalsy. Wiem, dziewiąta ranga. No długo nie grałem, także zobaczymy, jak mi pójdzie. Myślę, że całkiem nieźle. Ale za chwilę się przekonamy. No powiem tak, skład ma mocny w porównaniu do mnie, ale to nic jeszcze nie znaczy. Kurde, wychodzi i 1-0 dla niego. No niestety. Co? Czemu on robi przerwę? Ja nie wyjdę od razu. Pięknie wyrównanie. Kurde, 2-2. Niestety. Wyrównuję. Na ogół to się przerywa, jeśli ktoś prowadzi dwoma bramkami. Pięknie Ronaldo. Pięknie bramkarz po raz kolejny. Nie, ten bramkarz jest taki dobry. Pięknie Lewandowski.
No i wygrana. Ronaldo z hat-trickiem. No zasłużył, zasłużył. Na pewno. 500 monet, spoko. I uwaga, co się będzie kryło w tych paczkach? Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 5 w miarę ciekawych paczek, dobra. Pierwsza z nich bez walkoutu, ok. Jest walkout. SO. Hiszpania. Kto to może być? To jest Irene Paredes, 88, fajnie. I dobra. I mamy paczkę 10 rzadkich złotych piłkarzy 83+. Otwieram i czy będzie tutaj toty? Nawet walkoutu nie ma? Dobra, więc wybieramy nagrody za Squad Battles. Ranga Gold 2. I uwaga, czy coś tutaj wpadnie? Czy wpadnie tutaj jakiś toty? No by tak, ale to jest raczej mało prawdopodobne. Więc zaczynamy od... myślę, że tej paczki. Jest walkout. SPD. Serie A. Kurczę, kto to może być? Çalhanoğlu, nice, 86. Dobra, więc kolejna paczka. Niech będzie ta. Mamy kolejny walkout. Środkowy pomocnik. Francja. Kto to może być? Jest to Geyoro 86. Kolejna paczka niech będzie ta.
I kolejna paczka. Jest kolejny walkout. SPD. Rodri. Nie Kimmich, ok. Paczka z informem. No i tutaj mamy Gaja 85. I tak się prezentują nagrody za Squad Battles.